Jakiś czas temu opublikowaliśmy film dotyczący systemu rezerwacji sal. W związku z nim dostaliśmy wiele pytań odnośnie drzwi, na których wyświetlana jest animacja. Jak osiągnęliśmy ten efekt? Wszystko dzięki umieszczonemu za drzwiami projektorowi Epson, który ustawiony jest w tryb tylnej projekcji oraz specjalnej folii naklejonej na szybę. Z pomocą przyszedł też system sterowania Atlona Velocity, pozwalający swobodnie zarządzać wyświetlanymi animacjami. Konieczne było zainstalowanie projektora w pionie. Dlatego projektor Epson, dając taką możliwość, idealnie sprawdził się w tej roli. Projektor i dodatkowe urządzenia zainstalowaliśmy zgrabnie w zaprojektowanej i skonstruowanej przez nas szafce. Wszystko to tworzy kompleksową instalację, która daje szerokie perspektywy możliwości zastosowania. Rozwiązanie to znajdziecie w ofercie SimpleAV.